W Szwajcarii Karol biegnie przez las, niosąc diamenty, które właśnie ukradła. Jej przyjaciółka Alex czeka w pobliżu z bronią na wypadek, gdyby coś poszło nie tak, ale jest rozproszona, gdy jej chłopak dzwoni do niej, by z nią zerwać. Karol karci ją, ponieważ może się zgubić bez wskazówek, więc Alex rozłącza się, zanim wróci do udzielania Karol wskazówek. Gdy ponownie się spotykają, uciekają, prowadząc czterokołowiec przez las. W tym momencie grupa dronów znajduje ich i otwiera ogień, więc rozpoczyna się pościg. Alex jedzie tak szybko, jak tylko może, unikając kul, ale nie ma sposobu, aby uciec, jeśli nie będą walczyć. Karol przejmuje kierownicę, podczas gdy Alex przesiada się na tylne siedzenie, gdzie chwyta za broń i również otwiera ogień. Jednak ponieważ wciąż jest zdenerwowana swoim chłopakiem, nie trafia, a czterokołowiec zostaje uszkodzony przez ataki dronów. Kiedy Karol przypomina przyjaciółce, by się skupiła, Alex wyjmuje większą broń i udaje jej się zestrzelić każdego drona po kolei. Kobiety świętują ucieczkę, ale czterokołowiec w końcu przestaje działać, ponieważ zbiornik paliwa przecieka. Gdy tylko zostawiają go za sobą, pojawia się nowy dron i strzela do niego, powodując eksplozję pojazdu. Alex wykorzystuje powstały dym jako osłonę i strzela również do tego drona. Następnie kobiety przenoszą się do miejsca na górze, gdzie ukryły kosz z przekąskami. Kolejny dron znajduje je w tym miejscu, a Alex szybko go zestrzeliwuje. Po zakończeniu przerwy skaczą z gór i latają w specjalnych kombinezonach, które pozwalają im cieszyć się widokiem, dopóki nie wpadną do wody. Jakiś czas później w Paryżu Karol dowiaduje się, że jest w szóstym tygodniu ciąży. Nie użyła zabezpieczenia podczas przypadkowego spotkania, ponieważ chirurg powiedział jej, że nie może zajść w ciążę, ale popełnił błąd. Karol ma teraz kilka tygodni na podjęcie decyzji, czy chce zatrzymać dziecko, a ponieważ jest to ciąża wysokiego ryzyka, będzie potrzebowała ciszy i spokoju. Wieczorem Karol wchodzi do zacienionego budynku, aby spotkać się z kilkoma przestępcami, podczas gdy Alex jest ukrytym wsparciem. Karol daje diamenty chłopakom, którzy upewniają się, że są prawdziwe, po czym ogłaszają, że wysłali zapłatę do szefa Karol. Sfrustrowana Karol wskazuje, że nie tak się umawiali, więc przestępca wzywa swojego psa i grozi, że ją zaatakuje. Alex natychmiast sprawia, że jej celownik laserowy pojawia się na klatce piersiowej faceta, więc mężczyźni puszczają Karol. Później Karol mówi Alex, że jest zmęczona niebezpieczeństwem i wrogimi bandytami, więc chce rzucić przestępcze życie. Alex początkowo się waha, ale zgadza się. Następnego dnia duet udaje się do kina, aby spotkać się ze swoją szefową, potężną przestępczynią znaną jako Matka Chrzestna. Kiedy Karol i Alex mówią jej, że chcą odejść, Matka Chrzestna śmieje się i przypomina im, że nikt nie odchodzi z tego biznesu. Każda osoba, która próbowała porzucić Matkę Chrzestną, zginęła. Zdeterminowany, by i tak odejść, duet postanawia zamieszkać w lesie poza siecią, aby Matka Chrzestna nie mogła ich znaleźć. Na początku wydaje się, że otaczają ich tylko drzewa, ale Karol używa skanera w oku, aby wykryć ukryte drzwi, które prowadzą do ich nowego domu.
Tej nocy dobrze się bawią, dyskutując o pomysłach na przyszłość i tańcząc do starej muzyki. Później, gdy kobiety zasypiają, ich królik ucieka do lasu, a hałas budzi je tuż przed tym, jak zabójcy matki chrzestnej otwierają ogień do domu. Ściany są kuloodporne, więc na razie kobiety są bezpieczne, ale Alex martwi się, ponieważ strzały poruszają się za nią, co oznacza, że chcą ją zlikwidować. W końcu strzelanina ustaje, a królik wraca do domu, co zdradza lokalizację drzwi dla zwierząt. Zabójca wkłada broń przez otwór i ponownie otwiera ogień, niszcząc wiele przedmiotów i mebli, ale chybiając kobiety, ponieważ się ukrywają. Niestety króliczek zostaje zlikwidowany, a Alex przywiera do jego ciała, przysięgając zemstę. Jakiś czas później w restauracji Karol spotyka się z matką chrzestną, która potwierdza, że zabójcy chcieli tylko zlikwidować Alex. Następnie matka chrzestna każe swojemu ochroniarzowi wycelować broń w kucharza i grozi, że go zlikwiduje, jeśli Karol nie wykona ostatniego zadania. Karol nie ma innego wyjścia, jak tylko się zgodzić, ale prosi o 2 miliony dolarów, aby mogła przejść na emeryturę na dobre. Misja polega na kradzieży czegoś na Korsyce, a Karol będzie odpowiedzialna za zebranie własnego zespołu. Następnie Karol i Alex udają się do głównego planisty Abnera, aby zorganizować napad. Ich celem jest kradzież słynnego obrazu, który zostanie wystawiony w klasztorze. Nie mają mapy tego miejsca, więc najpierw muszą ukraść plany. Abner daje im namiary na dostawcę broni i kierowcę ucieczki, ponieważ Karol nie chce, aby Alex prowadziła samochód po dużym incydencie w Polsce. Następnie duet odwiedza tor wyścigowy, gdzie kierowca wyścigowy Sam jest obwiniana przez swojego kolegę z zespołu za rzekome majstrowanie przy samochodzie. Sfrustrowana Sam kradnie pojazd i zaczyna jeździć nim po torze z dużą prędkością, pokazując niesamowity talent, udowadniając, że to kwestia umiejętności kierowcy, a nie problemów z samochodem. Kiedy kończy, jej wściekły kolega z zespołu zwalnia ją, a Sam zdejmuje kombinezon na oczach wszystkich. Później Karol i Alex zapraszają Sam na lunch i proszą ją o dołączenie do ich misji, wyjaśniając, że podzielą się pieniędzmi porówno. Alex nienawidzi być zastępowana jako kierowca i utrzymuje złe nastawienie, które prawie zmusza Sam do odejścia, ale Karol uspokaja wszystkich i przekonuje Sam, by do nich dołączyła. Jakiś czas później trzy kobiety płyną statkiem na wyspę i znajdują bardzo ładny dom, w którym będą mieszkać. Po osiedleniu się zespół udaje się do Clarence'a, który prowadzi sklep spożywczy jako przykrywkę dla swojego handlu bronią. Podczas gdy Clarence przekazuje im całą potrzebną broń, Alex nie może się powstrzymać od podkochiwania się w facecie i flirtuje z nim. Ponieważ Sam nigdy nie używała broni, grupa udaje się na otwarty teren, aby Karol mogła nauczyć ją strzelać. Tego wieczoru Alex zauważa, że Karol już nie pije, a Karol musi wymyślić wymówkę, ponieważ utrzymuje swoją ciążę w tajemnicy. W środku nocy Karol ma apetyt, więc zaczyna jeść przypadkowe rzeczy z lodówki. Alex przyłapuje ją na gorącym uczynku i zakłada, że Karol przechodzi menopauzę.
Następnego ranka Sam pyta Carol, jak poznała Alex. Wiele lat temu, gdy Alex była jeszcze nastolatką, uciekła od rodziny, podobnie jak Carol w tym samym wieku. Poznały się w Amsterdamie, kiedy Carol pracowała nad napadem na diamenty i pomyślała, że Alex będzie idealnym członkiem zespołu do tego zadania. Po śniadaniu Alex i Carol poddali Sam wielu treningom, takim jak bieganie, pływanie i więcej ćwiczeń strzeleckich. Jest to ich rutyna przez kilka następnych dni, podczas których czekają na przybycie obrazu do klasztoru. Robią sobie również przerwy, aby odwiedzić lokalny rynek lub pójść do baru. Pewnego popołudnia, gdy ma trochę czasu dla siebie, Carol dzwoni do swojego lekarza i mówi jej, że zatrzyma dziecko. Wieczorem Carol przypadkowo psuje kolację, a hormony ciążowe wywołują u niej płacz. Alex zapewnia ją, że to tylko głupia pomyłka i zjada wszystko. Następnie Carol ogłasza, że Alex i Sam ukradną plany bez niej, ponieważ chce, aby nauczyli się ze sobą dogadywać. Następnego dnia Sam udaje się do firmy remontowej, podczas gdy Alex pozostaje ukryta w innym budynku, aby zapewnić przykrywkę. Ponieważ nie ma żadnych zabezpieczeń, Sam z łatwością wkrada się do biura i włamuje się do komputera za pomocą telefonu. Udaje jej się zdobyć wydruki i odpręża się, ale Alex ostrzega ją, że ktoś nadchodzi. Sam bardzo się denerwuje, ale Alex mówi jej, żeby się nie martwiła, po czym uderza wszystkich pracowników strzałkami uspokajającymi. Kiedy Sam ma zamiar wyjść, pracownik ujawnia, że wciąż nie śpi, a ona nie może powstrzymać się od zamrożenia ze strachu, więc facet aktywuje alarm. Alex strzela do niego drugą strzałką, dzięki czemu Sam może wyjść bez kłopotów. Obie kobiety wsiadają na motor, a Sam zaczyna jeździć jak maniaczka w ramach zemsty za to, że Alex nie pomogła jej wcześniej. W ciągu zaledwie 5 minut wracają do domu, a Alex wpycha Sam do basenu. Wieczorem kobiety idą na festiwal i Sam dobrze się bawi tańcząc, podczas gdy Alex całuje Clarence'a. Pewna kobieta zainteresowana Sam próbuje ją pocałować, ale Sam ją odpycha. Później na osobności Sam mówi Carol, że jej żona zmarła i wciąż za nią tęskni, więc Carol obiecuje, że jej nowe przyjaciółki są tu dla niej. Wkrótce Alex i Clarence znajdują pokój, w którym chcą się kochać, ale przerywa im mężczyzna proszący o dołączenie do nich. Alex jest zainteresowana i przekonuje Clarence'a, aby spróbował, ale kiedy są w trakcie pocałunku, nieznajomy uderza Clarence'a, aby go znokautować. Kiedy Alex próbuje walczyć, facet z łatwością ją obezwładnia i rzuca na łóżko, by ją udusić. Jednak Alex nie poddaje się i uderza go, aż się pochyla, a następnie używa swoich długich paznokci, aby zerwać trochę skóry z jego głowy. Podczas gdy na zewnątrz rozpoczynają się festiwalowe fajerwerki, Alex i mężczyzna kontynuują walkę. Zostaje uderzona kilka razy, ale odrzuca faceta, kopiąc go w pachwinę i uderza go najbliższym przedmiotem, jaki może chwycić. Następnie zakłada buty, po czym rozbija kilka szklanych przedmiotów na podłodze, a następnie lustro. Oboje chwytają odłamek, aby walczyć, ale mężczyzna ledwo może się poruszać, ponieważ jest boso. Rano Alex i Clarence wrzucają martwe ciało mężczyzny do morza. Clarence ujawnia, że miał nagrodę za głowę, ale nie sądził, że będą go ścigać na wyspę, więc przeprasza, że nie powiedział Alex. Para spędza dzień na łodzi, kochając się i podziwiając widoki.
Clarence dzieli się również kilkoma historiami o przestępcach, których zna. Tymczasem matka chrzestna odwiedza Carol w domu i przyznaje, że chce zastąpić Alex Sam, ale Clarence odmawia zerwania z jej najlepszą przyjaciółką. Kiedy Alex wraca do domu, wyjaśnia, że opowieści Clarence'a pozwoliły jej znaleźć zabójców, którzy zlikwidowali jej królika. Drużyna udaje się do centrum, a Alex jak zwykle ukrywa się w swoim punkcie snajperskim. Carol i Sam podchodzą do zabójców, udając tancerki, które widziały ich ogłoszenie o występie. Zaczynają tańczyć, aby odwrócić ich uwagę, a ponieważ mężczyźni nie mogą oderwać od nich wzroku, Alex z łatwością likwiduje ich jednego po drugim. Ponieważ jutro jest wielki dzień, kobiety spędzają resztę dnia na zabawie i zacieśnianiu więzi. W drodze powrotnej Carol postanawia w końcu ujawnić, że jest w ciąży. Jej przyjaciółki są zszokowane, ale też bardzo ją wspierają. Następnie spotykają się z Abnerem, aby dokończyć omawianie planu. Uderzą jutro wieczorem, ponieważ odbędą się bardzo ważne derby, które przyciągną uwagę strażników przed telewizory. Obraz znajduje się na najwyższym piętrze, więc Carol i Alex wydostaną się tajnym tunelem. Sam będzie czekał w samochodzie na ucieczkę, a Abner ze swoją starszą dziewczyną będzie odpowiedzialny za ciężarówkę z jedzeniem, która pozwoli mu zbliżyć kobiety do klasztoru bez podejrzeń. Następnego dnia Abner bez problemu parkuje ciężarówkę w pobliżu klasztoru. Carol i Alex ukrywają się w posągach, które zostały wysłane do klasztoru jako prezenty. Po wejściu do środka kobiety czekają na sygnał Abnera, ale ten przypadkowo upuszcza słuchawkę do sosu, który robi. Zmęczone czekaniem kobiety rozbijają posągi, by wyjść na zewnątrz. Co gorsza, w okolicy pojawia się ogromna ekipa telewizyjna. Okazuje się, że dziś wieczorem w klasztorze będzie kręcony teledysk znanego muzyka. Teraz Abner i jego dziewczyna są otoczeni przez robotników proszących o jedzenie i nie mają innego wyjścia, jak tylko gotować, aby utrzymać swoją przykrywkę. Sam również musi się przenieść, aby uniknąć pojawienia się przed kamerą, a teraz nie jest już blisko budynku. W międzyczasie Alex znajduje zespół ochrony i szybko usypia ich wszystkich za pomocą strzałek uspokajających, a także powala mężczyznę, który przyszedł po Carol. Następnie duet wsiada do windy i próbuje porozmawiać z Sam, ale muszą milczeć, gdy dwóch członków załogi również wchodzi. Kiedy docierają na kolejne piętro, okazuje się, że jest ono pełne pracowników, ale Carol odmawia anulowania, mówiąc, że mogą być dywersją. Na schodach jest dwóch strażników, więc szybko zaczynają ich bić, aż tracą przytomność. Podczas gdy Alex ukrywa ciała, Carol włamuje się do systemu alarmowego, aby go wyłączyć. Kiedy przypadkowy pracownik wchodzi do środka, Alex również musi go znokautować. Następnie Carol zaczyna pracować nad wycięciem obrazu, chociaż nie jest już w ciemności, ponieważ ekipa instaluje bardzo jasne światła. W tym momencie wchodzi inny członek ekipy, aby obejrzeć wystawę, a Carol udaje, że robi dekoracje do filmu. Facet jej wierzy i kontynuuje irytującą rozmowę, podczas gdy Carol kończy usuwać obraz. Na szczęście w końcu odchodzi i kobietom udaje się wydostać z klasztoru z obrazem bez większych kłopotów. Następnego dnia zespół świętuje swój sukces. Carol poświęca chwilę na wykonanie tajnego telefonu, aby zaaranżować specjalny plan.
Alex mówi jej, że Clarence wyjeżdża sam z kraju, a Carol stara się ją pocieszyć. Później w Paryżu Carol idzie zobaczyć się z matką chrzestną, podczas gdy Sam i Alex czekają na swoich zwykłych pozycjach. Po tym, jak Carol oddaje obraz, matka chrzestna prosi ją o rozmowę na osobności i zabiera ją do innego pokoju, wiedząc, że Alex nie będzie widoczna z tego kąta. Ogłasza, że nie pozwoli Carol przejść na emeryturę i grozi, że zlikwiduje jej bliskich, jeśli nie będzie posłuszna, ale Carol nie przejmuje się i głośno wymienia swoje współrzędne, więc Alex i tak może strzelać. Ochroniarz natychmiast pada martwy, a matka chrzestna nazywa Carol szaloną, zanim ona również zostaje zastrzelona. Gang matki chrzestnej natychmiast zaczyna zbliżać się do budynku, więc Alex zaczyna strzelać do nich tak szybko, jak to możliwe, podczas gdy Carol opowiada o dniu, w którym się poznali. Wkrótce przyjeżdża też policja i Sam każe się przenieść. Carol mówi Alex, jak ważna jest, doprowadzając ją do płaczu. Przyznaje również, że przyszła na to spotkanie wiedząc, że nie wyjdzie z niego. Po zlikwidowaniu nadchodzącego bandyty, Carol mówi Alex, aby odeszła bez niej i rozpoczęła nowe, bezpieczniejsze życie. W tym momencie wkraczają policjanci i Carol podnosi broń, więc Alex musi patrzeć, jak jej najlepsza przyjaciółka zostaje zastrzelona. Sam podsłuchuje rozmowę policjantów o snajperze i każe Alex uciekać. Właściciel mieszkania pomaga Alex otrząsnąć się z tego i zaczyna uciekać, ale policjanci są przy drzwiach wejściowych i nie może znaleźć innego wyjścia. Obserwując, jak ciało Carol jest zabierane, Sam prowadzi Alex do właściwego pokoju przed odjechaniem. Teraz Alex może dotrzeć na dach, ukryć się przed policją. 4 lata później Sam odwiedza Alex w jej domu na wsi. Alex ignorowała jej telefony przez te wszystkie lata, ale nadal zaprasza ją do środka. Sam przekonuje Alex, by pojechała z nią na wakacje i zrobiła jej małą niespodziankę. Jakiś czas później kobiety przybywają na pustynię, a Alex jest zszokowana odkryciem, że Carol żyje i ma uroczą córeczkę. Policjanci byli specjalnym zespołem, który wynajęła do sfingowania jej śmierci. Trzy kobiety spotykają się bardzo emocjonalnie i zaczynają cieszyć się swoim nowym życiem. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.